Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy. Dzisiaj czwarta część z naszej serii ćwiczenia poprawiające mobilność barku. Jeżeli ktoś dopiero dołączył do tego odcinka, a macie ból w barku, to najpierw obejrzyjcie krótki short i wróćcie do odcinka pierwszego, bo każdy następny jest już dla osób, które przećwiczyły wcześniejsze odcinki i powoli pracuje nad zwiększeniem mobilności w stawie barkowym. Kto już przećwiczył wcześniejsze odcinki, to zapraszam dzisiaj na część czwartą, gdzie w dalszym ciągu pracujemy na poprawienie mobilności w stawie barkowym, rozciągamy i wzmacniamy mięśnie w okolicy tego stawu. Zapraszam serdecznie. Pierwsze ćwiczenie, które sobie zrobimy, to będzie w pozycji stojącej. No już je wcześniej też robiliśmy, więc już je znacie. Przechylamy głowę w prawo, w lewo. Oczywiście na miarę swoich możliwości ta ruchomość powinna być już dużo większa niż przy poprzednich odcinkach. Także mam nadzieję, że czujecie różnicę. Zakres ruchu do momentu, kiedy jest to dla Was ruch komfortowy, nie sprawia żadnego problemu, dyskomfortu, bólu czy kompensacji przez przechylenie całego ciała. Czujecie, że jest to ruch głowy po to, żeby porozciągać tu mięśnie. Wdech i powoli wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Na razie tylko takie lekkie rozruszanie mięśni klatki piersiowej, barków, ramion, więc mały ruch, taki okrężny barków. Na tyle, ile oczywiście możecie. Z wdechem unosimy barki, z wydechem taki lekki ruch do tyłu i w dół. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz. I to ćwiczenie też już było. Ciągniemy barki do przodu, zaokrąglamy plecy i z wydechem barki do tyłu, ściągamy mięśnie między łopatkami, rozciągamy mięśnie klatki piersiowej. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, żeby sylwetka była cały czas wyprostowana, żeby to nie było ciągnięcie głowy do przodu, czy praca z biodra, z odcinka lędźwiowego, tylko praca barków. Więc jeżeli jest jakakolwiek kompensacja z innej części ciała, to kontrolujcie ten ruch i pracujcie ze stawu barkowego. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Teraz spróbujemy unieść ramiona. Oczywiście na taką wysokość, na ile możecie, szczególnie w tym barku, w którym był problem. Więc jeżeli jest ograniczenie, to drugie ramię też unosimy do tej samej wysokości. Wdech i wydech. Barki opuszczone, unosimy same ramiona. Wdech i wydech. Jeszcze 3 powtórzenia. I ostatni raz wdech i wydech. Teraz ramię po stronie barku, w którym był problem, na wysokość, na taką, na ile uniesiecie bez problemu, bez dyskomfortu wasze ramię, to już powinno być znacznie wyżej niż było. I drugą dłonią pomagamy sobie, żeby przyciągnąć te ramię. Na początku robiliśmy z ugiętym łokciem, żeby tutaj delikatnie te mięśnie rozciągać, ale jeżeli już czujecie, że możecie z bardziej wyprostowanym ramieniem, to zróbcie to. Jeżeli poczujecie, że unosicie ramię lub w jakiś inny sposób przez przechylenie sylwetki kompensujecie, to znowu te ramię ugięte. Ale już na tym etapie powinna większość z Was nie mieć problemu tutaj już z wyprostowanym albo prawie wyprostowanym łokciem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Opuszczamy delikatnie, możecie lekko potrząsnąć. To wszystko na dzisiaj. Przybijemy naszą wirtualną piątkę.
Najważniejsza rzecz to być cierpliwym, być systematycznym, ale brać tu pod uwagę swoje własne możliwości i nie przekraczać granicy, bariery dyskomfortu. Będę czekała na Wasze kciuki, będę czekała na Wasze komentarze. Jak Wam idzie, jak się czujecie, kto już czuje, widzi poprawę, proszę napiszcie, żeby też inne osoby zobaczyły w komentarzach, że te ćwiczenia są skuteczne. No mnie pomogły. Całkowicie wróciła mi ruchomość i zakres ruchu w stawie barkowym. Także jeszcze raz dziękuję za wszystkie komentarze, które piszecie, za wszystkie kciuki, za wszystkie kliknięcia subskrypcji przy kanale, że dołączyliście i chcecie dostawać informacje, co nowego na kanale się będzie pojawiało, bo uważacie treści za wartościowe. Wielkie, wielkie serce dla wszystkich, którzy wspierają kanał finansowo. Bardzo Wam bardzo dziękuję za taką formę wsparcia. Jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo cenna. Dziękuję tym, którzy korzystają też z płatnych podziękowań, czy korzystając z oddzielnej strony internetowej stawiają mi wirtualną kawę. Każda Wasza pomoc, wsparcie jest dla mnie naprawdę bardzo cenne. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!